Cześć, ja jestem cydi, a to jest kolejny odcinek z gry Clustertruck. Przed nami świat dziewiąty, piekło. Czy piekło to tylko nazwa tego rozdziału, czy będzie tu piekielnie ciężko? Nie wiem. Ale wyskakują tu na razie wszędzie rąsie, ręce z rogami, ze znakiem rogów, tak? Szatańskim. I co więcej, na razie musimy tych rąk unikać i nie jest to łatwe? Znaczy nie wiem, wydaje się to po prostu próbą czasu, tak? Że zanim dotrzeć do mety, zanim oczywiście te ręce wszędzie wyskoczą, albo przeskoczyć jakoś nad nimi, jak tutaj próbowałem, ale udało się. Jeszcze ostatnie, ostatnie. Pięknie. Ale nie było to chyba jakieś super łatwe, ale tu już faktycznie jest dużo tego wszystkiego. Ciężarówki w ogóle nie potrafią jeździć tutaj, a musimy po prostu skakać po nich. Okej, po tych też mam skakać. I na tym to wszystko polega w tym rozdziale. Aha, one się palą, tak? I muszę dobiec do mety, zanim się spalą kompletnie, tak? Tak to rozumiem. Spoko. W tle wulkan, no fajnie. I naprawdę, ścieżka dźwiękowa tej gry jest bardzo podobna do Super Meat Boya. Strasznie mi się to wszystko tak kojarzy. No tu faktycznie te skoki są dosyć precyzyjne, jakie musimy wykonywać. I udało się? Udało się. Okej, dwa poziomy za nami. Okej, odwrócone krzyże. Znaczy odwrócone. Może czasami są odwrócone, czasami nie. Nie, zawsze są odwrócone. Myślałem, że będą tak dookoła się kręcić, a nie tylko na boki i na dół. A to akurat jest pułapka, jaką widzieliśmy wiele razy, tak? Po prostu coś chce nas zmiażdżyć i tyle. Nie oznacza to, że jest to coś łatwego do uniknięcia. Wow, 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 wow. Nie przygniotło mnie to? To też mnie nie przygniecie? Okej, fajne. Udało się to tak rozgryźć szybko. To kolce? To wygląda jakby troszeczkę takie, no, ogony rekinów? No jakby rekiny, tak. Nie ogony chyba, ale jakby rekiny tutaj po tym bloku chodziły. Nie. Jakby pływały w środku. To nie do końca ma sens, co mówię. Ale to wszystko się toczy, skacze. Spoko. Możemy tak naprawdę jechać do przodu i jakoś nie jest to super niebezpieczne, chyba że oczywiście o, wyskoczył na nas te kolce, te rekiny i nas zjeść będą chciały, ale tak naprawdę mogę po prostu jechać do przodu. Jakoś nic jakoś konkretnie trudnego w tym nie ma. Jak na razie, nie wiem, nie jest to może jakieś super łatwe wszystko, coś tam spadało? Chyba coś tam spadało, tak, coś spada. Ja uciekam, ale nie jest jakoś niesamowicie ciężko. Nie wiem, co to spada, ale nie będę tego sprawdzać, bo chcę wygrać. Czy coś, nie wiem, widzę jakiś cień, ale po prostu uciekam. Nie wiem, czy coś było niebezpiecznego tam dla mnie, ale wiedzieć nie chcę.
Też w grze się zdobywa różne punkty za różne kombosy, latanie, skakanie i tak dalej, ale mnie to nie interesuje, tak? Ciężarówki nabite na kolce, świetne. Oczywiście zamiast ludzi, tak? To są ciężarówki, bo to świat ciężarówek. Po których muszę teraz skakać. Nie byłem pewny, czy tak będzie. Ale jest to fajne. Nie krzyczcie, boli te ciężarówki, nie! A! <laughs> Nie odbił się z ostatniej. Ze wszystkich się odbiła z ostatniej, mu ciężko było się odbić. Ciekawe, czy w ogóle w grze może będzie, nie wiem, jakiś szatan ciężarówka jako boss finałowy, czy coś takiego. Wielka ciężarówka, która chce nas zabić. Albo może jaka jest odwrotność ciężarówki, coś, co może nienawidzieć ciężarówek. Nie wiem, będzie jakiś wielki boss, jakieś złomowisko, które będzie bossem, nie mam pojęcia. Ale jakaś wielka ciężarówka, myślę, byłaby czymś sensownym na finał gry o ciężarówkach, tak mi się wydaje. Dolecisz? Dolecisz? Nie krzyczcie tak na mnie, ciężarówki! Od kiedy ciężarówki mogą krzyczeć? Może to szatana boli, albo boga ciężarówek. Skakanie po nich. Udało się. Świetne. Jeden z najfajniejszych poziomów do tej pory. Lawa wylatuje nam spod nóg, więc musimy po prostu uciekać, żeby nas to nie zabiło. Piękny skok. Piękny skok! Lecisz? Żyjesz? Żyjesz? Łap się, łap się, łap się. Doleć tutaj. Nie dolecisz tutaj. Dolecisz tutaj. Dolecisz tutaj. Co się dzieje? Nie wiem, gdzie jest lawa za mną. Pewnie za mną. Mamy to, mamy to. Tak fajnie się w to gra po prostu, gdy takie dziwne rzeczy się dzieją. Okej. Koła w nas lecą? Pentagramy nawet. Znaczy koła z pentagramami w środku. Gdyby te ciężarówki jechały prosto do przodu, to byłoby łatwiejsze, ale czasem skręcą w lewo, czasem w prawo i nigdy nie wiemy, co się stanie. Jak dwie naraz lecą, to trochę, no tak jakby nie mam co zrobić. Ciekawe, czy te koła lecą też w losowy sposób w nas, te pentagramy. Nie wiem, okej. Teraz ładnie poleciały. Na prawo. Spoko. Na spokojnie. Zwykle warto jest w tej grze być szybkim, ale na niektóre sytuacje też można się czasem zatrzymać i dobrze się na tym wyjdzie. Znaczy myślę, że można by w tą grę grać dosyć powoli, jakby się koniecznie chciało. Ja wolę jednak biec do przodu, bo jednak większa zabawa z tego jest. Dobra. Nie jest to najłatwiejsze miejsce do jeżdżenia ciężarówkami, ale jakimś cudem one po tym jeżdżą. Nie wiem jak, ale to robią. Unoszą się w ogóle w powietrzu. Sprytne ciężarówki. Zdobyły moce lata... Proszę nie spadać mi na głowę. Trochę utrudnia grę, ale dosyć proste jest to piekło. A czy gra się zacięła? Tak, troszeczkę się zacięła. 9, 10. Dobra, popatrzmy się, co to jest. Muzyka się z... Au, muszę uciekać?
Jest coś wielkiego składającego się z ciężarówek. Nie jest to wielka ciężarówka. O... Ać? Co? Miałem na to wjechać jakoś? Tak mi się wydawało, że jakoś to mi rękę pojawiło i po tej ręce miałem skakać na środek tego wielkiego czegoś. Czy walczymy właśnie z ciężarówko szatanem? I teraz powoli. Dobra, raz, dwa. Muszę być to tu dosyć szybkim raczej też. Nie wiem, co się z tyłu za mną dzieje. Słyszę jakieś hałasy. Nie wiem, co one oznaczają. Puh, zaciąłem się. Dobra. Jeszcze raz lecimy. Dosyć szybko trzeba. Aha, to też są małe ciężarówki, po których ja mogę skakać, ale całe to coś składa się z dużych ciężarówek, tak? To czarne to też są ciężarówki. Spoko. Nie za szybko też, ale nie za wolno. Łącząc obie te rzeczy. Co mam dalej robić? Spaść tutaj na ciężarówkę? Nie. O matko. Czy to jest finałowy poziom, gdzie trwa on, nie wiem, 10 minut, które muszę przeżyć bez umierania? Nie wiem. Jest to na pewno strasznie szalone i bardzo pomysłowe, jeśli faktycznie jest to taki finałowy ciężarówkowy boss. Okej. Jak mam teraz spaść dobrze na dół? Jak mam to zrobić? Co za bzdura? What? Jakim cudem miałem spaść z takiej wysokości dobrze? No bo to jest strasznie trudne. Tyle? Ej, okej, spoko. Myślałem, że ten poziom będzie faktycznie jakiś niesamowicie trudny. A nie był. Był wymagający, ale był Spoko. Byłem pewny, że takie pętle, tak, jakie wykonujemy, czyli skaczemy po ciężarówkach, wchodzimy na górę, skaczemy po ciężarówkach, wchodzimy na górę i na tym się to skończyło. Myślałem, że będziemy jeszcze dalej skakać po ciężarówkach na górę, na górę i tak jeszcze przynajmniej jeden raz, może dwa. No tak dwa razy, no to spoko, tak? Zajęło to, nie wiem, 30 sekund, minutę, ostateczne przejście? Jasne, z 5 minut zajęło ogólnie, czy 10 nawet, ale spodziewałem się, że ten ostatni poziom będzie dużo trudniejszy. Byłem pewny, że będzie 3 takie przejście dookoło, a były tylko dwa. Jedyny cały problem tej planszy był taki, żeby po naciśnięciu pierwszego przycisku spaść na dół. Poza tym wszystko było proste i fajne, bardzo mi się podobała ta gra i mam nadzieję, że wam również się podobała ta seria. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jeszcze z planszy Halloween, których jest tutaj 10, może więcej, ale raczej tylko 10. No i plansze świąteczne, których jest tutaj 5 na razie, może kiedyś będzie więcej. A ja nie wiem, czy będę je nagrywać, na razie nie wiem, dajcie znać, czy chcecie zobaczyć, może będzie, może nie. Gra była naprawdę fajna, bawiłem się bardzo dobrze. Nie jest to chyba jedna z tych gier, które są na tyle dobre, że przechodziłbym je dziesięciokrotnie. Myślę, jedno takie przejście wystarczy, bawiłem się genialnie przechodząc ją jeden raz, ale nie mam jakiejś ogromnej chęci, żeby grać od nowa, testować umiejętności i przechodzić to na nowo. Ani też nie mam jakiejś super chęci, żeby mierzyć się na tablicach wyników właśnie z graczami z całego świata i bić rekordy szybkości czy punktów. Jakoś, nie wiem, aż tak dobra ta gra nie była, ale jedno przejście bawiłem się super. Może gra nie była niezwykle pomysłowa czy oryginalna, było kilka pomysłów, ale jak chociażby w takim Super Meat Boyu, tak każdy praktycznie jeden poziom jest czymś nowym, tak tutaj na świat jeden, tak, czyli na 10 poziomów może dwa były jakieś oryginalne, a potem te pomysły były w różny sposób miksowane, więc nie miało się tutaj cały czas wrażenia, że co chwilę gra rzuca nam coś nowego, coś pomysłowego, coś oryginalnego, ale wykorzystywała to wszystko dobrze. Jasne, no poziomy myślę mogłyby być ciekawsze troszeczkę, ale były spoko. Muzyka była przyjemna, graficznie było to wszystko bardzo proste, ale to wszystko pasowało. Same poziomy od strony graficznej też się bardzo powtarzały, tak? Nie było to jakichś szczegółów, ani niczego takiego. Po prostu przyjemnie na to się patrzyło. Ale właśnie, to jak poziomy były zaprojektowane. Były zaprojektowane dobrze, bo to jest jakby nie patrzeć najważniejsza rzecz. Były zrobione dobrze, aczkolwiek jednak powtarzały się, tak? Było to ciekawe, przyjemne, aczkolwiek nie powiem, że nudne, bo grało się w to świetnie. Strasznie fajnie się skacze po tych ciężarówkach i tak dalej. Kontrolowanie lotu, tak? Kontrolowanie tych skoków, skakanie z biegiem, bez biegu, skakanie na dalekie, na bliskie dystanse, to wszystko działało świetnie. Przy tym unikanie pułapek wszystkich, opanowywanie chaosu, jaki się działo, to wszystko działało świetnie, ale zabrakło pewnego, nie wiem, dopracowania, pewnego pomysłu. Była to po prostu dobra gra. Nawet bardzo dobra gra, ale to tyle. Takie najzwyklej na świecie 8 na 10. Dobra gra, ale nic więcej. Bardzo fajny pomysł ze skakaniem po ciężarówkach. Zostało to dobrze zrobione, jeśli chodzi o po prostu granie, ale zabrakło właśnie takiego dopracowania wszystkiego, czy muzyki, czy grafiki, czy po prostu ciekawszych poziomów. I finałowy boss był, myślę, przyjemny. Był czymś faktycznie bardziej wymagającym niż wcześniejsze poziomy. No i to tyle. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jeszcze odcinek z plansz bonusowych. Widzimy się w następnych seriach. Mam nadzieję, że wam się podobało i cześć.